31 października 1918 roku <coughs> znajdowałem się tutaj właśnie w tym miejscu przy wielkiej uroczystości. To jest tak, uroczystości w dzień pochmurny, tak jak dzisiaj, dżysty, chłodny. Tysiące ludzi tu stało. Cały rynek był otoczony, słuchaj, otoczony był ludnością. Jest godzina 11. 30 może minut było po 11. I wtedy dzieje się coś z tym tłumem nadzwyczajnego. To wszystko wiruje, wszystko się denerwuje, na coś oczekuje. A na co? Kilka minut po 30, <clears throat> po 30 minucie słychać dźwięki orkiestry maszerującej tam od ulicy Szewskiej. Orkiestra, na czele tej orkiestry idzie tłum ludzi. Za orkiestrą maszeruje oddział żołnierzy. I to dziwni żołnierze, panie. Tacy w pierwszym szeregu, w pierwszych czwórkach to idą żołnierze ubrani w mundury strzeleckie, legioniści. Dalej już idą żołnierze w mundurach austriackich. I wreszcie są i tacy w tej czwórce, którzy idą w mundurkach szkolnych, uczniowskich. Ha, ha, ha. Wszyscy się kierują tutaj przed tym budynkiem, którego dzisiaj już nie ma, a mianowicie warta główna, odwach tak zwany. Przed odwachem maszeruje żołnierz krokiem defiladowym, tam i z powrotem i oczekuje. Jak się zbliża ta ekipa tych widzów <laughs> plutonu tego uzbrojonego, żołnierz krzyczy: warta pod broń.